Witam wszystkich oglądających ponownie. Tak jak mówiłem ostatnim razem, że będzie to zegar kwadransowy i jest to zegar kwadransowy. Tak jak widzicie, w takiej zdobionej skrzyneczce. Jest to eklektyk. Teraz jest tutaj na jeden haczyk. Skrzynia zamykana. <clears throat> Zaraz Wam pokażę bicie. Widzicie, na wpół dobiję dwa razy. Trzy razy na za piętnaście. I teraz pełne godziny. Widzę, że wskazówka. Dobra. Teraz znowuż piętnaście po raz. No i tak jak było wcześniej. Dwa razy na wpół do. No, taki <clears throat> bicie nie jest dźwięczne, ale w miarę słychać. Tak jak mówiłem, gong spiralny. Nie jest to gong prętowy.
Praktycznie jest to unikat. Prawdopodobnie jest to zegar z serii Le Roi de Paris. Jest to bardzo stary zegar z dziewiętnastego wieku. Z początków dziewiętnastego wieku. Także cóż tu można powiedzieć? Tutaj ten środek prawdopodobnie już była porcelana. No jest wstawiony mosiężny środek. I prawdopodobnie już był tu napis. Nazwa zegaru. Producenta. Jeszcze raz sobie zobaczcie to samo, co powtórzymy jeszcze raz. Trzy razy. Teraz na pełną godzinę. Trzy razy. A jest to kluczyk, jak widzicie, stary. Aczkolwiek nie jest to chyba oryginał od niego. Chociaż może. Powinna być tutaj, jak widzicie, górka jeszcze. Nie ma. Ale jest bardzo ciekawy zegar. I teraz zobaczycie na wpół do i zamknę skrzynkę. Jak będzie. O, takie bicie. <clears throat> Tak jak mówiłem, zegar kwadransowy.
Myślę, że najczęściej kwadranse mają trzy, trzy otwory na nakręcanie, czyli chodzenie, bicie i kwadransowe bicie jeszcze. Tu jest zupełnie inaczej. Tu są tylko dwa bębny, a mechanizm zupełnie jest innej konstrukcji. Nie potrzebuje trzech bębnów, trzech sprężyn do nakręcania. Tak jak widzicie, bardzo ładnie zegar chodzi. Jest to zegar trzydniowy bodajże. Także też wymaga częstszego nakręcania, czy trzy, czterodniowy praktycznie, no. Tak jest taka opcja, że mniej, mniej więcej cztery dni chodzi. No dobrze. Już nie będę wyjmował tego mechanizmu ze środka, bo ustawianie tutaj jest bardziej skomplikowane niż na przykład w jakimś biciu, gdzie jest na jeden młotek. Łatwy, prosty mechanizm, natomiast tutaj zupełnie jest inaczej, więc <clears throat> nic to nie będę. Zobaczcie sobie, jaki gong jest. Ma zdobienie. Takie kółko w środku zdobione. No i od spodu zobaczcie sobie sanki. Na sankach zamontowany mechanizm. Tu się odkręca i tam i się wysuwa cały mechanizm.
No dobrze. Także widzicie to, co... Dobrze, do następnego spotkania.